Co wam mówi nazwisko Moss w aspekcie motorsportu? Każdy z was od razu pomyśli o Stirlingu Mossie. Cztery wicemistrzostwa F jeden, trzy razy trzecie miejsce w generalce, szesnaście wygranych wyścigów i reputacja najlepszego kierowcy w historii F jeden bez mistrzostwa świata. No, człowiek legenda. Mało kto jednak wie, że miał siostrę. Jeszcze mniej osób wie o tym, że była jedną z najlepszych kierowców płci żeńskiej swoich czasów w rajdach samochodowych. Dzisiaj zjedziemy z asfaltu, ale tylko tak trochę w przenośni, bo przecież mamy też rajdy na asfalcie. I ruszymy delikatnie tematykę rajdową. Panie i panowie, Pat Moss. Patricia Ann Moss urodziła się dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Thames Ditton. Jako drugie dziecko, po synu Stirlingu, państwa Moss, Alfreda oraz Eileen. Małżeństwa mającego sporo benzyny we krwi. Eileen podczas pierwszej wojny światowej jeździła ambulansami i brała udział w lokalnych zawodach wyścigowych. Alfred Moss z zawodu dentysta wystartował między innymi w słynnym Indianapolis pięćset. Pat Moss, podobnie jak brat, we wczesnym etapie życia uprawiała jeździectwo, gdzie w skoku przez przeszkody radziła sobie naprawdę dobrze. Zresztą pasja do koni i jeździectwa zostanie z nią na całe życie. Jednak w rodzinie państwa Moss równie istotne co jeździectwo były samochody, które wkrótce zaczęły powoli pochłaniać również Pat. Jeździć nauczył ją podobno brat, według różnych źródeł Jeepem Willysem albo Austinem Seven. Dla naszej bohaterki przełomem był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci. Wtedy to jej ówczesny chłopak i z biegiem okoliczności menedżer jej brata, Ken Gregory, pokazał jej parę lokalnych rajdów, które pokochała. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku kupiła swój pierwszy wóz do rajdów, Triumpha T R dwa, Roadstera z dwulitrową rzędową czwórką o mocy około dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Wersja z pięćdziesiątego czwartego roku z nadbiegiem i podatkiem była wydatkiem około dziewięćset funtów. Dla porównania Austin A trzydzieści, czyli wóz dla brytyjskiego Kowalskiego, kosztował ciut ponad pięćset. Kasę zarobiła między innymi na zawodach jeździeckich. W tym roku startowała w klubowych rajdach i szło jej całkiem nieźle. Na tyle, żeby w pięćdziesiątym piątym roku spróbować wystartować w Rock Rally. Tutaj jednak pojawił się spory problem. Żeby w takim rajdzie wystartować, to trzeba było mieć jakieś zaplecze finansowe i techniczne. Moss miała plan: poprosić Triumpha o pomoc. Wsparcie młodej i dość szybkiej kobiety to mogła być dość dobra reklama. Triumph jednak nie zgodził się, co błyskawicznie wykorzystało British Motor Corporation, w której skład wchodziły między innymi Morris, Austin czy M G. Zaproponowano jej fabrycznego M G T F tysiąc pięćset. Wóz słabszy od Triumpha, pod maską mieliśmy tutaj półtora litrową rzędową czwórkę o mocy ponad sześćdziesięciu koni mechanicznych, Ale ludzie, to był wóz z fabrycznym wsparciem. W tym rajdzie Moss zajęła trzecie miejsce w klasie żeńskiej. W tym samym roku za kierownicą modelu Magnet wystartowała w Tulpen Rally, czyli tłumacząc na nasze rajdzie tulipanów, ale wyeliminowała ją awaria. Pierwsze lata to nauka i starty raczej w mniejszych imprezach. W pięćdziesiątym szóstym roku znowu mamy trzecie miejsce w R A C Rally w klasie kobiet za kierownicą M G A, ale to wtedy po raz pierwszy na jej lewym fotelu, bo pamiętajcie, że to były brytyjskie samochody, zasiadła Ann Wisdom, która zostanie pilotem pani Moss na najbliższe lata. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wystartowały w rajdzie Liège, Rzym, Liège i zajęły dwudzieste trzecie miejsce w Morrisie A. Jednak to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy miał przynieść przełom. I tutaj szybkie wyjaśnienie. European Rally Championship było najwyższą klasą rajdową tamtych lat. Jakby nie było wtedy jeszcze Mistrzostw Świata. Sezon ten zaczął się źle od wypadku w Monte Carlo, ale potem było lepiej. Czwarte miejsca w generalce w R A C Rally oraz rajdzie Liège, Rzym, Liège za kierownicą Austina Healey trzy tysiące, którego Pat nazywała świnią ze względu na jego zachowanie w szybkich zakrętach. Plus dziesiąte w generalce podczas sezon, kończąc rajdem Wikinga w drugiej dziesiątce w generalce.
Coupe des Alpes.
To w tym sezonie zdobywa swoje pierwsze rajdowe mistrzostwo kobiet. O co chodzi? W latach pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześć przyznawano je najlepszej kobiecie całego cyklu E R C. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty też był całkiem niezły. Dziesiąte miejsce w generalce Monte Carlo oraz drugie miejsce w rajdzie Niemiec A V D. Jeżeli chodzi o sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, siedemnaste miejsce w generalce Monte Carlo, ale później było tylko lepiej. Wygranie Hooper Rally oraz olbrzymi sukces w postaci wygraniu rajdu Liège, Rzym, Liège, zaklepując drugie mistrzostwo kobiet. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy był mieszany. Z jednej strony słaby wynik w Monte Carlo, z drugiej strony drugie miejsce w Express and Star Rally za kierownicą Saaba dziewięćdziesiąt sześć oraz fantastyczne drugie miejsce w generalce R A C Rally za kierownicą Austina Healey trzy tysiące. Co ciekawe, ten rajd wygrał Erik Carlsson w Saabie dziewięćdziesiąt sześć, postać, która jeszcze pojawi się w tym odcinku. Sezon tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty to ostatni rok współpracy z B M C, przeplatanej jazdą Saabami. Wygrane w Express and Star Rally, rajdzie Tulipanów, A V D Baden-Baden Deutschland Rally, do tego drugie miejsce w rajdzie Polski oraz trzecie w rajdzie Safari, Saabem dziewięćdziesiąt sześć, rajdzie Genewy i R A C Rally, przyklepując swój trzeci żeński tytuł.
Coupe des Alpes.
Wyniki te osiągnęła za kierownicą Austina Healey trzy tysiące i Mini Coopera, o którym mówiła, że na granicy swojego limitu auto stawało się nerwowe i dość niesforne. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci to podpisanie kontraktu z Ford of Britain.
Moss za kierownicą Cortiny G T osiągnęła następujące wyniki. Szóste miejsce w rajdzie Akropolu, piętnaste w rajdzie Tulipanów i siódme w R A C Rally. Tutaj jednak musimy się zatrzymać i troszkę prywaty pani Moss. W rajdach poznała pewnego szwedzkiego kierowcę, który za kierownicą Saabów dokonywał niesamowitych rzeczy. Tak oto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Pat Moss stała się Pat Moss Carlson. Tak, jej mężem został słynny Eric Carlson, ten, o którym wspominaliśmy wcześniej. Przy czym ja dalej będę mówić tylko Moss, będzie mi prościej. Co ciekawe, Ford próbował to na swój sposób wykorzystać, chcąc ściągnąć Carlsona do siebie, ale zamiast tego to Pat przeniosła się do Saaba. Trzeba też podkreślić zmiany na lewym fotelu. W sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim głównym pilotem Moss była Pauline Mayman, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Jennifer Nadine Birrell. Ann Wisdom w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku wychodzi za mąż za kierowcę rajdowego, którym był Peter Riley, i wycofuje się z biznesu. Od momentu przeprowadzki do Saaba aż do siedemdziesiątego roku, z małymi wyjątkami, na drugim fotelu zasiadać będzie Elizabeth Nyström, żona Ove Andersona, szwedzkiego kierowcy rajdowego. Sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty to czwarte mistrzostwo kobiet z najlepszymi wynikami. Drugie miejsce w rajdzie Kwiatów, tak wtedy nazywał się rajd Sanremo, trzecie miejsce w rajdzie Akropolu i Polski. Co ciekawe, w rajdzie Polski drugi był jej mąż, a sam rajd wygrał Sobiesław Zasada. Moss dokłada jeszcze w tym sezonie dwa czwarte miejsca w R A C Rally i rajdzie Spa Sofia Liège. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok to ostatnie piąte mistrzostwo Pat, ale szło jej już troszkę gorzej. Najlepszy wynik to trzecie miejsce w rajdzie Monte Carlo oraz dwa piąte z rajdu Londynu oraz z rajdu Polski. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku najlepszy wynik to drugie miejsce w Gulf London Rally, piąte z rajdu Wełtawy i dwa dziewiąte z rajdu Trzech Miast i R A C Rally. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy był słaby. Mamy tutaj czwarte miejsce w rajdzie Wełtawy i rozstanie z Saabem. Sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy Pat Moss związała z Lancią. Będzie startowała ich kultową Fulvią H F. O ile debiut w Monte Carlo poszedł średnio, to już drugie miejsce w Sanremo to był świetny wynik. Swoją drogą w tym rajdzie szybszy od niej był tylko Pauli Toivonen, czyli mistrz E R C z tego roku w Porsche dziewięćset jedenaście. I zbieżność pewnych nazwisk nie jest przypadkowa, bo Pauli Toivonen był ojcem Henriego Toivonena, kierowcy rajdowego, który zginął podczas rajdu Korsyki w osiemdziesiątym szóstym roku za kierownicą Delty S cztery. Pierwszą wygraną Moss dla Lancii był rajd del Sestriere. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty był mało intensywny, jeżeli chodzi o jej starty. Z takich ważniejszych wyników mieliśmy szóste miejsce w Monte Carlo. O ile działalność rajdowa była mniej intensywna, to w życiu prywatnym się działo. Co ciekawe, jedno wynikało z drugiego. Do czego zmierzam? Pat Moss w tym roku była w ciąży i w grudniu tego roku urodziła córeczkę Suzy. Siłą rzeczy musiało dojść do tego, że będzie mniej aktywna w rajdach. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym zajęła trzecie miejsce w Rally International Feminin Paris Saint-Raphael. Takim rajdzie tylko dla kobiet. W siedemdziesiątym pierwszym nie startowała, a w siedemdziesiątym drugim zajęła dziesiąte miejsce w Monte Carlo za kierownicą Alpine A sto dziesięć. W siedemdziesiątym trzecim roku dokłada szóste miejsce w Manx International Trophy Rally. Przygoda z rajdami Pat Moss dobiegała końca. Jej pożegnalnym rajdem dużego kalibru mogła być tylko jedna impreza. W siedemdziesiątym czwartym roku Moss zajęła szóste miejsce za kierownicą Toyoty Celiki w R A C Rally. Warto podkreślić, że jej ostatnim pilotem na pełen etat była Elizabeth Crellin. A jak traktowano Pat Moss w tym mocno męskim otoczeniu? Mówiono o niej jako o jednym z chłopców. Doskonale potrafiła się odnaleźć w tym środowisku i była bardzo szanowana za styl i technikę jazdy. Po rajdach zajęła się domem, wiodąc dość spokojny żywot. Zakończony niestety chorobą. Pat Moss Carlson zmarła czternastego października dwa tysiące ósmego roku po walce z rakiem w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Tak oto prezentuje się historia kobiety, która zapisała się w historii motorsportu. Co ciekawe, moim zdaniem, jeżeli chodzi o kobiece rajdy, to doszło do ciekawej zmiany warty. Gdy w siedemdziesiątym czwartym roku karierę zakończyła Moss, to w cyklu Mistrzostw Świata zadebiutowała zawodniczka, która przebiła jej dokonania, ocierając się o Mistrzostwo Świata. Za kierownicą Alpine sto dziesięć w rajdzie Korsyki wystartowała Michelle Mouton. Sama Mouton już w siedemdziesiątym trzecim roku próbowała sił w mniejszych zawodach, a co ciekawe, panie na swój sposób rywalizowały ze sobą właśnie w siedemdziesiątym trzecim roku. Dla Moss to było ostatnie Monte Carlo. Mouton w tym samym rajdzie wystartowała jako pilot Jeana Taibiego. Po latach obie jako utytułowane zawodniczki były zapraszane na różne imprezy, a podczas prywatnej sesji treningowej w osiemdziesiątym piątym roku Moss przejechała się Audi Quattro, którym startowała Mouton, a Michelle przejechała się Austinem trzy tysiące. A czym pod koniec życia jeździła pani Moss Carlson? Cóż, w internecie jest artykuł z The Telegraph z dwa tysiące piątego roku, w którym jest jej zdjęcie oparte o samochód. Jest to Saab dziewięć pięć Estate, czyli kombi. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę Wam miłej pory dnia, podczas której to oglądacie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.